Dokładnie! czarny tak, Dla Kamila! Tak? Tak! E tak. E no, Oskar, ty się dołączysz? Tak. No. A więc, drogi Kamilu, prosimy cię, zrób sobie afro! Musisz jej mieć, bo nie wygląda wystrzałowo! A Będziesz, więc... wszystkie murzynki w kraju! Oto zdjęcie, jakie afro masz sobie zrobić. Kupiłem czarny ciągnik. Zrób afro, bo dla to ci pasuje. Taki styl należy do ciebie. Taki styl Tę, ty należy. Dzielnicę. Będziesz takim gangstany gasem. <noise> e, dzielnica będzie należeć do ciebie. I tylko i wyłącznie do ciebie. I tak, drogi Kamilu, jeszcze chcieliśmy cię pozdrowić. Tęsknię za tobą. Tęsknimy. Co to będzie bez ciebie? Śnieżki? <noise> <Wderzy się głosy> tak. Ale afro nie. robimy cię na biało? Ale afro, musi nie? Afro, właśnie! Przyjdź do nas święta, do naszej... Czy białe afro. Do naszej szkoły Jakie? Jak, perukę? O, nie! Tak, właśnie... mu takie kaminy, jak Wiedźmin miał, żeby miał takie siwe włosy. Ludzie, zbieramy na perukę, i Tak, tak. każdy lajk to 50 taka, groszy, mi, dla, to, groszy. dla niego. By fajny był, ja my dalej żyjesz. że edykacja afro musi być! Musi! Lajki za afro! Do widzenia Kamilu pa. i przyjdź do nas, bo rumuńska kompania Cię pozdrawiam. Tak tutaj gdzieś będzie zaraz sobie latało.